Witam. Wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Sami odpowiadacie za swoje pieniądze. Cześć, cześć, witam. Mamy dziesiątego stycznia, yy, troszeczkę po dziewiętnastej. Zapraszam na aktualizację projektu ONE. Zobaczymy, co wynika z analizy technicznej. No i tak, yy, mamy ONE do Tethera. Yy, I co? Bitcoin nam, Bitcoin nam cały czas, cały czas spada. Popatrzmy, popatrzmy może na to, co się dzieje z Bitcoinem. Tak jak widzimy tutaj, cały czas, cały czas yy, mamy, mamy tutaj jeszcze ten trend spadkowy. Yy, przyczyniło się do tego przede wszystkim ogłoszenie Fedu, czyli amerykańskiej yy, instytucji finansowej, która, która ogłosiła, że będzie podnosić stopy procentowe. W związku z czym yy, zainteresowanie inwestorów, grubych inwestorów yy, przechodzi, przechodzi troszeczkę w stronę tradycyjnych, yy, tradycyjnych aktywów, tak? Dodatkowo parę dni temu jeszcze było ogłoszenie, że S E C przełożył decyzję odnośnie E T F-ów, która miała być podjęta piętnastego stycznia i została odłożona na kolejne sześćdziesiąt dni. I to również, również tutaj nam yy, osłabiło, że tak powiem, yy, osłabiło rynek. No i tak, co tu się yy, dzieje na, na Bitcoinie? Ogólnie na Bitcoinie moim zdaniem lepiej jest patrzeć na większych, znacznie większych interwałach, tak? To jest to, co wam pokazywałem wcześniej tutaj yy, przy tych, przy tych, przy tych korektach, tak? Że jeżeli już zaczyna spadać, to leci, leci do zero przecinek dwadzieścia trzy Fibo. I prawdopodobnie tutaj, yy, tutaj będziemy mieli mm, bardzo podobną teraz sytuację, tak? Tutaj mamy taką klasyczną głowę z ramionami, nam się zrobiła. Yy, nie mylcie z tej odwrotnej, którą pokazywałem na ONE. I tutaj stąd, yy, stąd mamy, mm, mamy zejście ceny w dół. Ja tu wyznaczyłem, tu jest yy, zero przecinek dwadzieścia trzy Fibo. Tutaj jest ta strefa wykupu i jest możliwe, całkiem możliwe, że gdzieś tu jeszcze w ten rejon zejdziemy. Miejmy nadzieję, że nie będzie to niżej, ponieważ jak tutaj się przebijemy przez ten poziom, tak? Przez to wsparcie, yy, przez to wsparcie tutaj, przez te doły, które tutaj są, te, te dołki, to jeżeli tu się przebijemy przez trzydzieści tysięcy w dół, no to wtedy możemy powitać, powitać całkiem ciekawą cenę. I to by było też fajne, bo na pewno część z Was zdaje sobie sprawę z tego, że, że może to e, trochę spadać i tutaj możecie już mieć jakieś przygotowane na przykład stablecoiny, tak, na, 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 na yy, odkupienie taniej bitcoina. Yy, oczywiście pamiętajcie, to jest tylko analiza techniczna. Tutaj nie można zagwarantować, że to się tu odbije, bądź tu się odbije, ale statystycznie tak to, tak to yy, wygląda. Tak więc tutaj trzeba, trzeba to mieć cały czas na uwadze, tak? Że Bitcoin tutaj nam na razie, yy, na razie szaleje. Tutaj takim lokalnym wsparciem są te dołki, tak? Czyli ta strefa. Zaraz, gdzież to mamy? O tu. Czyli powiedzmy tak, jak jesteśmy teraz. O. Czyli jesteśmy w sumie obecnie na dnie tutaj tych, yy, tego lokalnego, yy, lokalnego wsparcia i może cena sięgnąć tutaj, czyli trzydzieści osiem dziewięćset, ewentualnie lokalnie do trzydziestu czterech i pół gdzieś tu liznąć. Chyba że po prostu przewali się tutaj, tak? Czyli po prostu już przejdzie ostro, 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 ostro w dół, tak? Więc na chwilę obecną, na chwilę obecną tutaj Bitcoin nam rozwalił całą tą grę i całą, całą tą formację filiżanki z uchem. Może za szybko latam tym, tym wskaźnikiem. Zobaczmy na czterech godzinach, jak to wygląda. No tak, tutaj się przebiliśmy, yy, przebiliśmy się przez M osiemdziesiąt trzy na czterech godzinach. To już jest bardzo mocny sygnał ogólnie na spadki, na spadki ceny, z tym, że tutaj mamy pin bar wzrostowy, tak? Jeżeli jest mały korpus, świeca w dół, yy, cień, przepraszam, cień w dół, mały korpus, cień w dół i kolejna będzie zielona. Jest to bardzo, bardzo byczy sygnał na to, że będzie wyjście ceny do góry. Oczywiście to nie znaczy od razu, że ona pójdzie nie wiadomo gdzie, Dlatego trzeba tutaj pilnować. Mamy jeszcze prawie dwie godziny do zamknięcia tej ceny, tej świecy ostatniej. No i zobaczymy, zobaczymy, co się tutaj, co nam się tutaj wydarzy, tak? Jeżeli ktoś z Was tutaj grał pod tą moją analizę, czyli próbował łapać sobie cenę tak jak wyznaczyłem, miał ustawione ordery czy zlecenia zakupu na cenie dwadzieścia sześć szesnaście i zero dwadzieścia pięć trzydzieści osiem, no to udało Wam się tutaj coś chwycić, coś złapać, tak? Jakieś tam sześć procent, czy, czy tutaj na, na krótko, na szybko trzy procent, czyli ogólnie gdzieś cztery i pół do pięciu procent w tej chwili, w tej chwili możecie być na plusie. Jeżeli chcecie trzymać dalej ewentualnie, to pamiętajcie, że jeżeli cena tu zleci w dół, tu zleci w dół, tu jest dwa procent. Moim zdaniem poniżej tej ceny, poniżej tego poziomu, jeśli już, to stop loss, ciasno, ciasny stop loss. Teraz tutaj wyznaczymy w miarę, w miarę precyzyjnie, żeby to było widać. Tutaj powinien być powiedzmy troszeczkę niżej, na dwa czterdzieści, na zero dwa, zero dwa cztery sześć maksymalnie stop loss, tak? Tutaj stąd z tej, z tej ceny dosyć ciasno, bo jeżeli to spadnie dalej, no to już może wtedy yy, ta cena lecieć, tak? Tak więc no niestety wiem, że parę osób, yy, paru, parę osób yy, tutaj fajnie zareagowało i, i, i tutaj fajnie, yy, fajnie zarobiło, nawet po dwadzieścia parę procent. No ja niestety, tak jak wam wcześniej mówiłem, ja dosyć agresywnie gram i ja, ja cierpliwy osobiście <laughs> nie jestem i ja się zapakowałem gdzieś, gdzieś tutaj w tych rejonach, z tym, że ja już bez stop lossa tutaj to e, trzymam, ponieważ uważam, że, że, że jeżeli rynek odbije, no to tak czy siak, e, tak czy siak prędzej czy później gdzieś tam, gdzieś tam później do góry, do góry wyjdziemy. Ja najwyżej sobie, sobie poczekam, aczkolwiek jeżeli macie taki zamiar, to musicie mieć świadomość tego, że takie, jak się mówi, chwilę poczekam, to może potrwać <laughs> pół roku, rok albo i nawet dwa, jeżeli ta cena już będzie tylko cały czas spadać, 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 tak? Tego nigdy nie wiemy. Dlatego, yy, dlatego moim zdaniem warto jest tutaj jeszcze to poobserwować.
Poczekać, zobaczyć, jak nam się zamknie ta świeca. Zostały niecałe dwie godziny, jest dziewiętnasta, jest dziewiętnasta dziesięć, czyli o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej pierwszej naszego czasu ta świeca się zamknie. Jeżeli ona się zamknie na zielono, tutaj do góry, a jeszcze lepiej jakby się zamknęła nad E M osiem trzy, to wtedy na spokojnie, na spokojnie, jeżeli jesteście tutaj załadowani, to możecie tutaj sobie czekać, z tym, że pamiętajcie, tutaj E M A dziesięć, E M A osiemnaście będą bardzo mocno, yy, będą bardzo mocnym oporem, tak? Tak jak w, tutaj w tym miejscu, tak jak tutaj na wzrostach były jako wsparcie, tak samo tutaj zobaczcie, opór, opór i dopiero, dopiero wyjście, tak? Tak więc no niestety, e, niestety tutaj mamy taką sytuację. E, świetnie by było, by było bardzo dobrym sygnałem dla nas tutaj, jeżeli w tej strefie, w której teraz się cena porusza, to by została ta cena i jeżeli by była tutaj taka konsolidacja, tak? To będzie oznaczało, że w przypadku jak Bitcoin będzie jeszcze spadał, a ta konsolidacja będzie tu się utrzymywać, to znaczy, że inwestor, inwestorzy długoterminowi tutaj cały czas wierzą w ten projekt i go trzymają, tak? Tak więc, e, tak więc w sumie chyba to jest tyle. Patrząc na, e, na wskaźniki, ważne jest, żeby sto R S I oderwał się od dna, wszedł tutaj w to fioletowe pole i gdzieś, gdzieś tam nam próbował iść, yy, bardziej iść do góry. Tutaj mamy pewnie z interwału jednogodzinowego, czyli na czterogodzinowym, tak jak tu widzicie, o, w ten sposób, yy, w ten sposób tutaj mamy te mm, opory na samym, na samym R S I. Na interwale jednogodzinowym na razie wygląda, że cena będzie spadać. Mamy objęcie bessy, to się nazywa, lub pierwsza odwrotna, czyli mamy długi korpus zielony, najlepiej żeby był bez cieni, kolejna czerwona. Jeżeli będzie potwierdzenie tu na czerwono, to cena lokalnie, lokalnie może tutaj jeszcze, jeszcze spadać. Tutaj dopiero liznęło tą strefę, w związku z czym tu w tą strefę jeszcze gdzieś, jeszcze gdzieś ta cena może wejść i jeżeli się tu odbije, wyjdzie do góry, to będzie ok. Jeżeli nie, no to trzeba będzie hmm, chyba na razie po prostu sobie e, temat odpuścić, ale, ale go cały czas obserwować, ponieważ jeszcze mamy, e, jeszcze mamy około dwóch tygodni do mm, uruchomienia Bitcoin Bridge na projekcie Harmony, tak, czyli One. No dobra, słuchajcie, to by było chyba, hmm, chyba tyle. No i co? Następna aktualizacja pewnie będzie jutro. Trzymajcie się, cześć, hej.